Podcast ten powstaje dzięki patronom, w których gronie są Marzena Sawicka, Przemek Sławiński, Damian Ruciński, Szymon Kryczka oraz Grzegorz Ludwin. Zapraszam. Cześć, dzień dobry moi podcastowicze, z tej strony Wiktor Doktor, a to 702 odcinek podcastu BSS bez tajemnic. Dzisiaj mam dla Was 10 stałych punktów na liście nowego inwestora z branży BSS. Cóż to za 10 stałych punktów? No cóż, są to elementy, które bardzo często pojawiają się w zapytaniach od inwestorów z sektora BSS, którzy zamierzają wejść do Polski i to u nas, w kraju nad Wisłą, otworzyć swoją działalność operacyjną. Oczywiście takich punktów można znaleźć znacznie więcej i co inwestor to zupełnie inny zestaw, natomiast można stworzyć pewien koszyk punktów, które bardzo często łączą się ze sobą i niemal zawsze występują obok siebie, niezależnie od tego, czy mówimy o inwestorze z Azji, Afryki, Europy czy też z obu Ameryk. Więc dzisiejszy plan na ten odcinek jest następujący. Mam dla Was 10 punktów, przejdę przez nie wszystkie po kolei, nie będę się mocno w nie zagłębiał, bo bardziej chodzi mi o to, żeby stworzyć w Waszym rozumieniu, w Waszym mniemaniu w ogóle taką komplementarną informację, o co w tym wszystkim chodzi i po co te informacje inwestorom są potrzebne. Jeżeli okaże się po dzisiejszym nagraniu, że któryś z tych punktów wywrze na Was większe zainteresowanie, to ja już teraz się zobowiązuję, że będę mógł nagrać odcinek wręcz o każdym z tych punktów z osobna. No ale nie ubiegajmy tutaj na razie faktów, zobaczmy, jak wygląda ta pierwsza dziesiątka, którą dla Was wybrałem. Ten dekalog, ten swoisty dekalog w zapytaniach inwestorów sektora BSS jest następujący. Jako pierwszy punkt, nie będzie pewnie to zaskoczeniem, taki inwestor chce posiąść ogólną wiedzę o Polsce i mieć dostęp do raportów. Co robi w tym celu? W tym celu kontaktuje się ze swoją obecną firmą doradczą, może być to firma konsultingowa na przykład z Wielkiej Czwórki albo jakikolwiek inny doradca, butik doradczy konsultingowy, czy to w kraju pochodzenia takiego inwestora, czy też już u nas, który dostarczy mu ogólną wiedzę o naszym kraju. Na ogół sprowadza się to do takiego przedstawienia gotowych raportów, gotowych analiz, które prezentują, że Polska to jest taki, a nie inny kraj, ma taki, a nie inny charakter, rządzi u nas ten, kto rządzi, no i co się u nas w ogóle dzieje, jaka jest struktura gospodarcza, jaki mamy system podatkowy i tak dalej, i tak dalej, bez wchodzenia w tak jakby w głębszą analizę, tylko na podstawie istniejących już danych.
Punkt numer 2. Spotkanie lub rozmowa z Polską Agencją Inwestycji i Handlu. Dlaczego powiedziałem spotkanie lub rozmowa? No cóż, dlatego, że czasami inwestorzy zanim wybiorą się do nas, do Polski, to lubią sobie zadzwonić i porozmawiać z przedstawicielami chociażby właśnie Polskiej Agencji Inwestycji i Handlu. PAIH, wcześniej zwany jako PAIS, no bo ta nazwa agencji uległa zmianie na przestrzeni ostatnich kilku lat, to agencja, która odpowiada za rozwój inwestycji w naszym kraju. Jest to agencja rządowa, która ma wszelką informację na temat grantów rządowych, na temat tego, jaką mamy strukturę gospodarki, kto gdzie jest, jaki inwestor kiedy się u nas pojawił, jak wygląda charakterystyka poszczególnych branż. Więc nie ma się co dziwić, że przedstawiciele sektora BSS-u również zmierzają do siedziby PAIH-u bądź wybierają sobie ich numer telefoniczny, aby zasięgnąć nieco wiedzy na temat tego, co takiego w naszym kraju się dzieje albo jak ich biznes może się tutaj rozwijać. Skoro o tym mowa, no to kolejny punkt, już trzeci na naszej liście, to jest spotkanie lub rozmowa z przedstawicielami Biur Obsługi Inwestora lub Agencji Rozwoju Regionalnego, które to działają w polskich miastach. No cóż, PAIH wie wiele, ale jeżeli spojrzymy sobie na nasze lokalne społeczności, czyli na to, co się dzieje w konkretnych miastach, w konkretnych regionach, to tutaj zasób wiedzy jest wręcz przeogromny, a jest on w posiadaniu właśnie przedstawicieli Biur Obsługi Inwestora, które działają zazwyczaj przy urzędach miast, a drugą taką grupą instytucji, które dostarczają te informacje, są Agencje Rozwoju Regionalnego. Mamy kilka super przykładów, na przykład Invest in Pomerania na terenie Pomorza, czy Bydgoska Agencja Rozwoju Regionalnego w Bydgoszczy, czy też Agencja Rozwoju Metropolii Szczecińskiej w Szczecinie, czy też Agencja Rozwoju Aglomeracji Wrocławskiej we Wrocławiu. To są przykłady agencji. Natomiast biura obsługi inwestora, które działają przy urzędach miast, noszą czasami nazwy zespołów obsługi inwestora bądź działów obsługi inwestora, które to właśnie przy urzędach miejskich sobie funkcjonują. No dobra, to mamy 3 punkty za sobą i mamy teraz czwarty bardzo istotny punkt, a mianowicie spotkanie lub rozmowa z kancelarią prawną albo firmą, która opowie o prawnych aspektach uruchamiania działalności biznesowej w Polsce, w tym o przepisach prawa pracy. No, każdy inwestor, który tutaj wchodzi z sektora BSS-u, liczy się z tym, że będzie tworzył zespoły pracownicze. Musi więc być wręcz zaznajomiony perfekt, jeśli chodzi o warunki, jakie daje nam polskie prawo w odniesieniu do zatrudniania, czy to lokalnych pracowników, czy to obcokrajowców, czy to pracy na stałe, czy na kontrakt, czy jeszcze w jakiejkolwiek innej formule.
Więc to są rzeczy, które absolutnie są w zainteresowaniu inwestorów z sektora BSS-u i nie ma się co dziwić w takim razie, że w czwartym punkcie tego stałego planu zdobywania Polski jako siedziby na swoje nowe centrum operacyjne jest właśnie rozmowa z kancelarią prawną bądź innym ekspertem, który te tajniki wiedzy związane z lokowaniem inwestycji pod kątem działalności gospodarczej czy też prawa pracy rozwiąże. Punkt piąty. Spotkanie lub rozmowa z co najmniej jedną firmą rekrutacyjną. Tak. Dlaczego napisałem i powiedziałem tutaj, że co najmniej jedną? No cóż, przez ostatnich moich kilka lat dowiedziałem się już tego jednego, że raczej tych rozmów z firmami rekrutacyjnymi to nie jest z jedną, tylko raczej z dwoma, trzema albo nawet i czterema. Im dłużej tak naprawdę rozwija się w naszym kraju sektor BSS-u, tym bardziej świadomi są inwestorzy, którzy do nas do kraju wchodzą i lubią zaczerpnąć wiedzę nie z jednego, ale z kilku źródeł. Agencje rekrutacyjne specjalizują się w przeróżnych rzeczach. Jedne w konkretnych stanowiskach, inne w konkretnych procesach, jeszcze inne w konkretnych miastach. W związku z czym warto, aby taki inwestor porozmawiał bądź spotkał się z co najmniej jedną, drugą, trzecią, a może nawet i większą liczbą agencji, aby sobie takie pełne spektrum wiedzy na temat potencjału kadrowego naszego kraju zrobić. Także to jest bardzo, bardzo ważny, stały punkt w zapytaniach inwestorów sektora BSS-u. No to pewnie, skoro porozmawialiśmy sobie już o agencjach rekrutacyjnych, to nie zdziwi Was, że punktem szóstym jest spotkanie lub rozmowa z co najmniej jedną agencją real estate. Tak, dlatego że mimo tego, iż przyzwyczailiśmy się przez ostatnie lata do pracy zdalnej bądź pracy w domu, to jednak cały czas inwestorzy z sektora BSS-u chcą mieć biura. Te biura mogą mieć mniejsze, większe, na krótki okres, na długi okres, serwisowane bądź stałe i tak dalej, i tak dalej. Tych pomysłów na to, jak ma być zrobione biuro, jest wiele. Jedno jest jednak pewne, chcą mieć biuro i tyle. W związku z czym, aby dowiedzieć się, jak te biura w Polsce wyglądają, w jaki sposób można dokonać umowy najmu, czy to krótko, czy długoterminowego na takie biuro, no to wskazana jest rozmowa z agencją Real Estate. I tutaj ponownie na ogół inwestorzy chcą rozmawiać z więcej niż jedną agencją. Mamy jeden wyjątek. Jeżeli firma, która chce wejść do Polski, jest już globalnie obsługiwana przez jakąś agencję, no to na ogół to ta agencja już robi całą robotę z dostarczaniem informacji na temat rynku nieruchomości. Ale jeżeli mamy przypadek, kiedy taki inwestor nie ma stałego partnera w tym obszarze, no to wtedy na ogół jest otwarty na spotkania z więcej niż jedną agencją, aby sobie w głowie poukładać, jak to ten polski rynek nieruchomości biurowych wygląda. Punkt numer 7.
Wizyty referencyjne w firmach, które już są w Polsce. I tu mamy dwie ścieżki, które się pojawiają. Jedne to inwestorzy sobie życzą rozmów z firmami, które w Polsce już są od wielu, wielu lat, aby wyciągnąć od nich trochę informacji, jak im tu się żyje przez dłuższy czas, jak ich biznes się skalował, jakie mieli wyzwania, jak wygląda ich środowisko biurowe i tak dalej, i tak dalej. Ale pojawił się ostatnio też drugi punkcik, a mianowicie taki, że inwestorzy są też zainteresowani rozmowami z firmami, które dopiero co podjęły decyzję o wejściu do Polski i postawiły tu już swoje pierwsze kroki. Tak, także nie wystarczy zorganizować tutaj spotkania czy też rozmowy z firmą, która jest u nas w Polsce już od wielu, wielu lat. Trzeba to także uzupełnić o rozmowę z takim świeżakiem, z kimś, kto dopiero co pojawił się i zaczął się mocno rozwijać, gdyż emocje, które towarzyszą rozmowom z jednymi i z drugimi, są zgoła inne. Czym innym się może podzielić firma, która jest tu już od dłuższego czasu, a zupełnie czym innym, która dopiero włączyła przycisk start i się rozkręca w swojej inwestycji. 7 punktów za nami. No to mamy ósmy, bardzo interesujący i ten już oznacza, że taki inwestor pojawia się w naszym kraju, czyli dostał tyle informacji do tej pory, które już go zaciekawiły, aby pojawić się w naszym kraju, no i chciałby sobie pojeździć po tymże naszym właśnie polskim lądzie. No i co to takiego jest? Ten ósmy punkt to jest City Tour po wybranych miastach. Ja to nazwałem City Tour, no bo w zasadzie można takiej nazwy użyć, a służy to do tego, że po prostu z takim inwestorem wsiada się w busa, samochód, tudzież inny środek transportu i się jeździ po mieście, które zostało już wybrane do odwiedzin. Taki inwestor chce ocenić to, w jaki sposób po tym mieście się porusza, jak wygląda taka, nazwijmy to, architektura miejska, gdzie są dzielnice mieszkalne, gdzie są dzielnice biznesowe, jak wyglądają dzielnice biznesowe, jak wyglądają budynki biurowe w tych dzielnicach biznesowych, czyli takie oglądanie miasta ze zwracaniem uwagi na szczegóły logistyczne, które mogą się przydać do podjęcia finalnej decyzji o tym, czy to będzie przyszła lokalizacja na nowe centrum BSS. No to skoro wspomniałem, że w tym City Tourze jest oglądanie budynków, to nie ma się co dziwić, że w punkcie numer 9 powiem Wam wręcz, że są to odwiedziny wybranych budynków i poznawanie środowiska pracy. Tak, inwestorzy chcą zobaczyć, jak budynki wyglądają, jak są bezpieczne, jak wygląda ich infrastruktura wewnętrzna, jak się po nich porusza, jak firmy, które są na tych budynkach, zorganizowały swoje środowisko pracy. Więc te wszystkie pytania znajdują odpowiedź w punkcie 9, czyli właśnie w trakcie odwiedzin w wybranych budynkach. No to koniec dekalogu. Wchodzimy w punkt 10 i cóż takiego tutaj jest, co inwestorów interesuje.
Pewnie nie zdziwi Was fakt, że taki inwestor jak przyjeżdża do Polski, to raczej nie wpada na 2 godziny, tylko spędza u nas 1, 2, 3, a czasami nawet i więcej dni i to w tym czasie są organizowane mu wszystkie spotkania, aby dogłębnie poznać walory inwestycyjne naszego kraju. Tych spotkań trochę jest, no i wiadomo, że dzień ma też swoje ograniczenia, a człowiek swoją wytrzymałość, więc należy również spędzić trochę czasu poza skupianiem się na tych pytaniach stricte biznesowych. I tym 10. punktem jest poznanie polskiej kuchni oraz tak zwanego after hours. Inwestorzy uwielbiają pójść wieczorem na miasto i zobaczyć, jak miasto żyje. Uwielbiają w środku dnia pójść na jakiś lunch i zobaczyć, jak funkcjonuje tutaj te całe otoczenie gastronomiczne. Także nie ma się co dziwić, że poza dosyć mocno sfokusowanymi na kwestie inwestycyjne 9 punktami z tego dekalogu, 10. jest totalnie luźny i raczej pokazujący, jak polskie miasta żyją po godzinach albo jak funkcjonują poza takim typowym środowiskiem biurowym. Koniec. 10 punktów, które są stałymi punktami na liście nowego inwestora z branży BSS, takiego, który właśnie puka do polskich drzwi i chce się tutaj rozeznać. Ja dosyć regularnie biorę udział w spotkaniach z różnymi inwestorami, także mam przyjemność odpowiadania na przeróżne pytania, które ci inwestorzy tutaj do nas kierują i powiem Wam, że te 10 punktów towarzyszy tym spotkaniom praktycznie na okrągło i non-stop. Tak jak wspomniałem w pierwszym zdaniu, lista może być znacznie większa i oczywiście można sobie ją tutaj uzupełnić, ale te 10 punktów pojawia się po prostu najczęściej. No i to tyle. Taki był dzisiejszy odcinek, 702 odcinek podcastu BSS bez tajemnic, który dla Was na dzisiaj przygotowałem. Mam nadzieję, że informacje są przydatne, no i zachęciłem Was również do stałej subskrypcji tego podcastu, albo przynajmniej do tego, żebyście tu od czasu do czasu sobie zajrzeli i posłuchali, cóż takiego ciekawego dzieje się w sektorze nowoczesnych usług dla biznesu. Na dziś Wam się kłaniam nisko, podziękowania dla Was idą i do usłyszenia niebawem. Na razie, cześć!